Jak widzicie tutaj, jeżeli chodzi o różnego rodzaju owady, to mamy ich tutaj pełen wachlarz, tak? Nie w każdym obwodzie w Polsce tak jest. Na przykład na obwodach kurpiowskich, no to mamy oczywiście komary, natomiast tutaj co potrafi się dziać, to jest dżungla. Ponadto mamy dwa rodzaje, ja to nazywam meszek, to takie malutkie mikro i takie te normalne meszki, co mamy, co często macie z nimi przyjemność. A poza tym mamy też, jak tutaj widać dookoła, cztery rodzaje takich much gryzących, można powiedzieć, gzów, bąków. Pytanie od rejonu, jak się je nazywa. Ja wyróżniam cztery po prostu gatunki. Największy to jest taki jak szerszeń, bez mała wygląda. Tylko że tego to czuć po prostu, jak on usiądzie i rzadko jest w stanie użreć. Natomiast te takie ślepaki, też jest kolejna nazwa, czy delty, to są tutaj wszędzie. Także za chwilkę ubieram, zresztą Wam pokażę, co ubieram. Coś, co mnie w jakiś sposób chroni przed tym robactwem. Szukałem na te wszystkie gzy i tak dalej, te repelenty nie działają. Jeżeli chodzi o komary, no to takie środki typu Mugga, gdzie tego DEET, ten DEET środek jest powyżej 15, a najlepiej 30% tego DEET, to wtedy to jest skuteczne w miarę, tak? Natomiast te wszystkie takie po 10% to praktycznie tak jakbym się tym nie spryskał, tak? Więc wiadomo, jeżeli chodzi o Unię Europejską, to te środki są w jakiś sposób chyba już nawet niedopuszczone do handlu. Natomiast w Polsce jeszcze można. Na pewno to nie jest nic zdrowego, no ale można, tak? Natomiast to jest takie rozwiązanie, powiem Wam, które od 2 lat stosuję. No i troszeczkę komfort się zmienił. Dalej gryzą oczywiście, ale mniej, tak? Tylko na zgięciach, tam gdzie plecak jest na przykład, czy tam gdzie broń jest, to w tych miejscach można się tutaj spryskać mugą. Natomiast no po prostu jest to jakaś ulga, tak? Nie mówię, że duża, znaczy duża, tak? Duża ulga, natomiast nie całkowita. Tu się oczywiście można zasunąć zupełnie, natomiast ja tego nigdy nie stosuję.
Z tego względu, że kiepsko widać, tak jak w ciągu dnia widać, to można sobie ewentualnie na powrót takie coś zrobić, ściągnąć. Tutaj ręce pryskam sobie tą mugą, bo nie noszę rękawiczek, jak jest bardzo gorąco. No i w tym momencie to jest jakaś ulga, po prostu rzeczywiście te komary na tym spulchnionej siatce nie gryzą, a i też można tak naprawdę to ubrać na t-shirt. Natomiast to nie jest skuteczność stuprocentowa, ale jest to ulga, tak? Jest to ulga. Dodatkowy atut tego rozwiązania jest taki, że no, moskitiera ułatwia podchód do sarny, bo ta sarna czasami nie jest w stanie tak łatwo skojarzyć nas z człowiekiem. Więc w takiej sytuacji na przykład w ten sposób troszkę zaburzamy rysy twarzy, więc polecam Wam takie rozwiązania. Jeżeli macie ochotę kupić ten produkt, no to dam Wam link pod spodem. Natomiast na pewno są też inne tego typu rozwiązania, które no bo nie ma nikt tutaj nie odkrył nie wiadomo czego, moskitiery istnieją nie od dzisiaj. Natomiast ta pełna jest ok, tak? Teraz jeszcze tego komara jest mało, ale bywa tutaj tak, że normalnie się nie da oddychać i ludzie po prostu nie wychodzą do lasu, bo po prostu tak żrą, że głowa mała, tak? Więc pytanie, jaki macie obwód, czy czego potrzebujecie. Natomiast jak się poluje z podchodu, stoi się na pastorale, no to tego rodzaju produkt spełnia swoje zadanie. To taka moja myśl antykomarowa. Jeżeli chodzi o środki, które używam przeciwko komarom, no to tak jak Wam powiedziałem, o tutaj akurat złapał rzep. Jeżeli chodzi o środki, które używam przeciwko komarom, no to jest to najczęściej, patrzę po prostu na skład, tak? I są różnego rodzaju, czy to tam brosy, czy jakieś tam mugi. Tu akurat mam mugę tropikalną i tu jest, jak widzicie, DEET 50%, tak? Jeszcze pokażę Wam tutaj bliżej. O, 50% DEET. Na pewno to nic zdrowego nie jest, ale po prostu no działa, tak? Działa na te komary trochę chociaż, tak? Ale już takie środki po 15 DEET, no to już właściwie one nie mają tej skuteczności. Także moskitiera, spodnie, przez które się nie przebijają komary, trzeba dobrać, no i się pryskać niestety jakimiś repelentami. No mówimy o tych krytycznych sytuacjach, bo jak troszkę gryzą, to nic się nie dzieje. Teraz właściwie no tylko te bąki latają, tak? Trochę tych komarów jest. No nie wiem, na nogach mam ze 30 w tym momencie. Ale to jest mało, tak? To nie jest to, że po prostu wchodzą wszędzie do każdego otworu, do uszu, do nosa. To nie jest ta sytuacja. To dopiero przed nami. W zeszłym roku były takie 2 tygodnie, że praktycznie nikt nie polował, bo było tego po prostu za dużo, nie?
Wtedy dam błonkę, wtedy podchód odpada w takiej sytuacji. Dobrze, to jest taka moja myśl, że tak powiem, antyrobaczna. Także pewnie będziemy jeszcze ten temat poruszać. Także dzięki wielkie za uwagę i widzimy się przy okazji kolejnego filmu.